Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam dla was smutną wiadomość. Było tak, że nagrywałem poprzedni odcinek i po tym od razu wziąłem sobie drugi. Zacząłem nagrywać. A więc tak jak widać, nie mam diamencika. Ricardo ma osiemnaście procent akcji, ja jestem bez kasy i no, nic mi nie szło. Tyle wycieku było, że sobie nawet nie wyobrażacie. Jak gaz puściłem, to zamiast e, zamknąć szyb, to przez ten szyb uciekał gaz, więc nic mi nie, nie podwyższało ceny. Dopiero się skapnąłem pod koniec e, czasu. Jak się skapnąłem, to zacząłem to wszystko sprzedawać, ale już było za późno i ogólnie bardzo felerny odcinek by był. I szkoda, że się nie nagrało, bo byście się pośmiali trochę ze mnie. No ale dobra, może teraz da się nam trochę nadrobić. No ale najbardziej tego diamencika mi szkoda, bo gościu tam niby dał mi cynk odnośnie tego miejsca, no ale właśnie wziąłem, przegapiłem, miałem trzydzieści osiem, więc słabo. Mam nadzieję, że na tym terenie zimowym jakoś, jakoś się odkuję. No i mówię, diamencika mi szkoda, bo tutaj pierwszy taki diamencik, co, co, co zebrałem i od razu stracony i a dajcie spokój. Szkoda gadać, kasy też nie ma. W akcjach mnie przegonił. Ogólnie mi smutno jest. A i też nie kupiłem żadnej ceny u nikogo. Także y, słabiutko. Right. Okej. To jest prawa, my mamy podłączenie do prawej, stać nas jeden zero cztery, a tutaj zero siedemdziesiąt trzy u lewej, to nie. Będziemy mogli, tutaj grzywna za wycieki, to nie. Procentowo, dobra, nie. Eee, z wyższej ceny będziemy mogli windować gazem. Więc, a, akcje. Ile tutaj? dwa procent.
A dwa procent za dwa procent cztery, e, jakie cztery tysiące? dziesięć tysięcy, jako cztery tysiące za jeden.
Procent było, ale widzę, że teraz więcej jest. No to trudno. I tak, i tak byśmy nie kupili. A kto wziął? No nie spojrzałem, ale dobrze, nie Ricardo. Bo on i tak jest do przodu. Okej. O, jeden piętnaście. Ładnie się zaczyna. No i mam nadzieję, znaczy teraz sprawdziłem, nagrywa się. Także nie będzie takiego bubla jak ostatnio. Bo szkoda. No ale trudno, no stało się. O, okej, okay, tutaj jak jest? Tutaj sporo. No to dawaj, sprzedawaj, czemu? Czemu nie sprzedajesz? Dobra, możemy w drugą stronę.
No ale mówię, byście się trochę pośmiali ze mnie. No ale nie tym razem. Będzie jeszcze inna okazja. Na pewno, znając mnie i, i moje zakręcenie. Znaczy no, myślę, że już trochę poznaliście po, po tych cenach chociażby. Jak potrafię coś z- zrobić. Super silo. A, no i tłumaczyłem, że już wiem dlaczego e, w tamtym odcinku wiem dlaczego mówiłem na to silosy, a nie zbiorniki, bo tutaj jest super silo napisane i mi się z tego skojarzyło. Także nie do końca ja taki baran jestem. No dawaj, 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 dawaj. Dobra, całe stado mamy wykupione. Tutaj już się kończy, co? No już na wykończeniu jest. Dobra, kolejny bierzemy. Czarodziei puszczamy. Zobaczymy, co oni tam nam wyczarują. O, może krety za chwilę puszczę. W sumie. No, zbieramy trochę ropy. Mam nadzieję, że coś będzie. Mam sześć tysięcy, okej, to myślę, że coś tym podziałam. Bez sprzedaży tymczasowej ropy. O, skały zaczynają. O, dobra. I puszczam, niech krety robią swoją robotę. Okej. Ciekawe, o, już mamy jedno złoże. Dwa już w prawym dolnym rogu widzę. Trzy tutaj. A tutaj co to jest? Co to? Ta, one takie płaskie bardziej jest. E, dobra. A znaleźli coś? Chyba nie, nie? Tam chyba dwóch puściłem, a tylko jedno złoże było. Jak to zrobić? Pod to myślę się podłączę. Pod prawy szyb. Przeciągnę przez całą mapkę. Muszę pamiętać, żeby zamknąć dojście do, do szybu, żeby przez szyb nie wylatywało jak w poprzedniej mapce. To było. Że nie będę powielać swoich błędów. Tutaj cena ładna jest, widzę. No ale no, to już koniec. Nie będzie więcej e, złóż. Mapka nie pójdzie tak wysoko do góry. Jeszcze on tutaj sobie cały czas szuka. Tutaj już się skończyło źródełko, to już mogę sobie kombinować z tym gazem. To robimy tak. Tutaj zamykamy. To ten gaz nigdzie nie ucieknie. Aj. No dawaj. Tutaj robimy... A, kasy brakuje. Dobra, gaz stoi. Okej, okej, stop, stop, stop. Tak. Tu. Tu. I tu.
Dobra. Gaz nie ucieka, nie? Nic tam nie zrobiłem. Ucieka? Nie. No już się wystraszyłem. Dobra, niech szukają. Na dole. Mamy kasę na skaner? Nie. Dobra, myślałem, że trafię diamencik. Ale trudno. Ile będzie potrzeba kasy? czterysta czterdzieści cztery plus sto pięćdziesiąt, sześćset. sześćset stop, dobra. Co nic więcej, nie? Panie krecie. Jeden z drugim. Nie. A szkoda. Co mamy? Listopad. O, dobra. To zaczynamy powoli sprzedaż. Tutaj, tu, tu, tu zamknięte i tędy poleci. Okej. W sumie nie wiem, po co chciałem otwierać. Dobra, przyspiesz. I doszło. Okej. I, i, i dobra. Zaczynamy sprzedaż. Jaka cena? dwa sześćdziesiąt z hakiem. No, dobrze. Jestem zadowolony. I zacz... A, był diamencik, był, był. czterdzieści osiem. Fajnie. No, a i ten. Właśnie mi się przypomniało, byłem ponad dwa tysiące też na minusie w którejś mapce. Także świetnie za- się zapowiadało. Aukcja terenu. A co mieliśmy? trzydzieści cztery z diamencikiem. Tak, to prawda. A to już chyba niezależnie jakie pole wybram, wybierzemy. Jakie wybiorę. A tutaj poszła typiara. Dobra, tutaj żeby się nie licytować. Niech się sami powybijają. No ile można, no jeszcze mnie wywaliła, co za... Okej. Papiery wartościowe, ile mamy procent? Mamy pięć procent. Czyli szybka matematyka, dajmy za dwadzieścia pięć tysięcy. Mamy pięćdziesiąt pięć. Ej, za osiemnaście kupię. Bo i tak reszty nie stać. Albo dziewiętnaście bezpiecznie. Tutaj za chwilę dojdzie w to miejsce. Dobra, osiemnaście. Elegancko. Dobra, fajnie. Salon, co macie dla mnie? Left yy, sześćdziesiąt siedem. A tutaj oprocentowanie to nie. Chociaż za ile tam to było? Za półtorej, e, za półtorej tysiąca to sobie tam mogę pozwolić na to. Co w warsztacie masz dla mnie ciekawego, panie dziadku?
Rozmiar skanera to nie. Ogniwa. Może coś mechanicznego weźmiemy sobie. O! trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć to będzie. O, dobra. Wielkość stat na razie nie. Co tutaj mamy? Bank, fabryka? No to chyba wszystko, nie? Tutaj już prędkość kretów. To mi to jakoś tam niepotrzebne jest. To na później niech zostanie. Dobra. Ostatnia mapka na tym biomie. Oby szczęśliwa była. Mam nadzieję na jakiś diamencik. O! Dobra. Spokojnie. Najpierw w jedną stronę, żeby nam kasy nie zabrakło. Ładnie się zapowiada na razie. Możemy tutaj sprzedawać na sztywno. Chociaż nie, dobra. Póki jest okazja, to weźmiemy więcej sobie za to. O, ładnie, ładnie. Więcej koni możemy? Nie możemy jeszcze. Dobra. Jak to wygląda? O. Spore. Tutaj mamy dolara. Siup. Tutaj jak? Małe pole, dobra. Złożę. To dobrze, że nie poszerzyliśmy. Rur. Możemy zwiększyć wielkość. Za chwilę będzie można. Dobra. To mamy zrobione. Stawiamy tutaj szyb. O, tutaj. Już możemy, będzie szybciej i elegancko. Na razie jedenaście wystarczy. Sprzedają. A my szukamy kolejnych złóż. A tamci co stoją? A, zbierają. Okej, jak tutaj wygląda? Malutkie, nie poszerzam. Kolejny dwóch radiestów weźmiemy. Niech wszystkie konie tam... Chociaż nie. Postawimy silos. Może uda nam się zwindować cenę trochę do góry. Co mamy? Za chwilę skała będzie, tak? Ta. <laughs> Wiedziałem. Stój! Stój! <laughs> No i właśnie tak mniej więcej na tym polegała poprzednia mapka. Ale gdzie to te złoże jest? Tutaj gdzie? Albo ono niżej jest pewnie. Pewnie ono niżej jest. Ta. Dobra. Zrobimy to tak. Troszkę naokoło. No, ładnie. Możemy poszerzyć. Tutaj jak mamy, mamy półtorej tysiąca. Dobra, na razie niech nie sprzedają.
A te, na te złoże chyba będziemy musieli poczekać troszkę. Ale dobra. Ale ładna cena po prawej. Oby się taka utrzymała. Albo chociaż pod koniec roku była taka. A, sprzedam troszeczkę. Żeby mieć te z pięć tysięcy. Dobra, czyli prawie wszystko sprzedałem. Ale okej. Jak to wygląda? O, tutaj jest. Dobra. Możemy kolejną? Nie możemy. Eee, zamykamy to. A. No. Brawo. Geniuszu zbrodni ty. Tu poszerzymy. Zrobimy tak. Mamy na skały, to śmiało można przewiercić. Tutaj drugi poziom szerokości. Radiestę tutaj puścimy, ale chyba tam już nic nie ma, nie? Coś tak czuję. Dobra, teraz krety niech idą w ruch. Niech machają swoimi łapkami. Szukają dla mnie coś fajnego. Ciekawe, czy coś znajdą. Dobra, mamy już jedno złoże. Mamy drugie już, które znalazłem. Trzecie po środku. O, ładnie. O, to można zrobić coś takiego. Dobra, moment, żeby... Zamknij szyb. Robimy tak. Chociaż nie. A nie, dobrze. Na razie niech nie sprzedają. To zamykamy tutaj. Idziemy tu, na pewno na skały trafimy. Dobra, niech jeden w końcu sprzeda. Dobra, co ja mam zrobić? Kupić to. Nie, ma, musimy jeszcze więcej sprzedać. Dobra, stój, stój, stój. Zamkniemy tutaj dojście. To z tym połączymy. Tutaj otworzymy. Nikt nie leci, nie? Nie. Dobra. A... Mamy wrzesień. Szukamy jeszcze coś kretami, a poszukamy. Mamy jeszcze chwilkę czasu. Dobra. Dobra, dobra, spokojnie. dwieście czternaście mamy na akurat na otworzenie szybu. Zobaczymy, co coś te małe czarne zgredzi. O! To jednak... O, dwa złoża. Ale świetnie. Dobra, ładna cena. Stój, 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 stój. Jedno tu. Tutaj już mamy limit chyba, co? Osiągnięty. Dobra. Mamy listopad. Dobra, nie szukamy więcej. Stój tutaj. I puszczamy. Stąd zlatuje? Czy nie? Czemu stąd nie leci? Ej.
Co jest? A to chyba po kolei musi zlecieć. Aha. dwanaście tysięcy. Kurde. Ja to myślałem, że wszystko naraz leci. Jaka cena? trzy dwanaście było. Ale diamenciku nie ma. Chociaż tak się pocieszę. piętnaście tysięcy, bo dostaliśmy kilka bonusu. A innym jak poszło? No tak, nawet. Ciekawe jaką tą... O, nadchodzi zima. Wybieramy się na zaśnieżony obszar. Ma on mniejsze kieszenie gazu, ale istnieje sposób, aby je powiększyć. Rozpocznijmy aukcję. Tutaj. A. Kurde, myślałem, że tutaj nikt nie pójdzie. Ale dobra. Moja fabryka ma nowy sprzęt w ofercie, aby zwiększyć rozmiar kieszeni gazu. Okej. Zobaczymy, co tam masz do zaoferowania, ale to już w następnym odcinku. I dziękuję za uwagę. Dzisiaj trochę krótszy odcinek, ale, ale myślę, że się spodoba. I dziękuję jeszcze raz. Bye!